W ciągu mniej niż 5 lat 3 obozy Auschwitz były świadkami śmierci ponad miliona osób. Tak okrutne to było. Mężczyźni, kobiety i dzieci trafiali tam, a prawie nikt nie wychodził żywy. Ci, którzy zginęli szybko od strzału, mieli szczęście. Reszta została uwięziona w miejscu, gdzie każdy dzień był innym koszmarem. Przechodzili przez eksperymenty medyczne, cięcia bez znieczulenia, pobicia, niekończący się głód, brudne materace pełne robactwa i ból patrzenia, jak zabierano ich bliskich, nie wiedząc już nic więcej o ich losie. Chociaż naziści założyli prawie 1000 podobnych obozów w całej Europie, żaden nie był tak okrutny jak Auschwitz. To, co tam się wydarzyło, było zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. Nie było chaosem. Był to system. Gaz, piece, praca przymusowa, tortury. Wszystko miało swój porządek. Jakby to była fabryka, ale śmierci. Co tak naprawdę wydarzyło się w tym miejscu, że świat nigdy nie będzie mógł o tym zapomnieć? Z zewnątrz wyglądało to jak zwykłe miejsce, ale ledwo przekroczyło się bramę, wszystko się zmieniało. Były ceglane bloki, ziemiste dziedzińce i dziwna cisza. Pociągi przyjeżdżały codziennie z tysiącami ludzi. Wysiadali, nie wiedząc gdzie są, a w ciągu kilku minut odbierano im wszystko. Walizki, ubrania, rodzinę, tożsamość. Strażnicy kazali im ustawiać się w rzędy, mężczyźni z jednej strony, kobiety i dzieci z drugiej. Nikt wiele nie mówił. Słychać było tylko tupot butów, suche rozkazy i płacz niektórych, którzy już przeczuwali najgorsze. Ci, którzy wyglądali na zdrowych i silnych, szli prosto do pracy. Reszta, starcy, chorzy, kobiety w ciąży, małe dzieci, nie nadawała się. Wysyłano ich do prysznica. W rzeczywistości wpychano ich do zamkniętych pomieszczeń z fałszywymi prysznicami na suficie. Kazano im się rozbierać, zostawiać wszystko w porządku. Niektórzy nawet ostrożnie wieszali swoje ubrania. Potem zamykano drzwi i z góry sypano proszek. Powietrze stawało się gęste. W ciągu kilku minut wszystko się kończyło. To, co pozostawało, to stosy ciał, połamane paznokcie z rozpaczy, krew w nosie, otwarte oczy, które już nic nie widziały. Grupa więźniów, Sonderkommando, zajmowała się ich usuwaniem. Wyrywano im złote zęby, sprawdzano, czy nie ukrywali czegoś w ubraniu, a potem zanoszono ich do pieców. Jeśli piece nie nadążały, palono ich w rowach. Wszystko miało swój porządek. Nic nie robiono na chybił trafił. Ci, którzy uniknęli zagazowania, trafiali do innego piekła. Mieszkali w zimnych barakach, bez prawdziwych łóżek, ze starymi materacami pełnymi robactwa i zgniłej słomy. Spali w grupach, stłoczeni, bez koców. Zima była nie do zniesienia. Niektórzy się nie budzili, inni nie wracali z pracy. Jeśli ktoś zachorował, zapisywano go do następnej grupy do krematorium.
Jedzenia było prawie nic. Wodnista kawa rano, zupa z resztkami w południe i czerstwy chleb wieczorem. Ci, którzy mieli szczęście, zdołali coś ukraść z magazynu. Ci, którzy nie, umierali z głodu. Woda była brudna, a łazienki to był dół w ziemi, bez prywatności. Musieli wchodzić na zmiany pod nadzorem. Jeśli ktoś spędził za dużo czasu lub zostawił brud, dostawał baty. Codziennie odbywała się zbiórka. Wszyscy w szeregu, bez względu na deszcz czy śnieg. Jeśli kogoś brakowało, nikt się nie ruszał, dopóki go nie znaleziono. Jeśli ktoś zmarł w nocy, i tak go liczono. Najsłabsi padali na stojąco, a inni nie mogli pomóc. Jeśli by to zrobili, sami wpadliby w kłopoty. Wielu wolało rzucić się na ogrodzenie pod napięciem, niż kontynuować. Czasem robili to w ciszy, bez ostrzeżenia. Słychać było tylko iskrzenie i ciało padało. Nikt nic nie mówił. Wszyscy już wiedzieli, co się stało. Prace były ciężkie. Kopali rowy, nosili kamienie, budowali, podnosili ciężkie rzeczy. Jeśli nie dawałeś rady, usuwali cię. Jeśli nie mogłeś, zabijali cię. Niektórzy łamali sobie plecy, żeby przeżyć jeszcze jeden dzień. Inni udawali, że czują się dobrze, żeby nie iść prosto na koniec. Auschwitz było maszyną, która nie przestawała działać. Każda część była zaprojektowana do pełnienia funkcji. Od przyjazdu wszystko szło zgodnie z planem. Były harmonogramy, rejestry, listy. Każda osoba była numerem. Nie mieli już nazwisk. Jeśli ktoś umierał, odnotowywano tylko, że brakuje jednego numeru. Nic więcej. Były miejsca, gdzie przechowywano rzeczy skradzione nowo przybyłym. Ubrania, zegarki, walizki, zdjęcia, jedzenie. Wszystko trafiało do magazynu zwanego Kanadą. Więźniowie, którzy tam pracowali, widzieli, jak przewożono wszystko. Niektórzy próbowali coś ukryć, żeby potem zjeść lub wymienić. Jeśli ich odkryto, wieszano ich na placu. W blokach mieszkali pomieszani, mężczyźni w każdym wieku, z różnymi przeszłościami. Byli polityczni, Żydzi, Romowie, homoseksualiści, świadkowie Jehowy. Każda grupa miała swój symbol. Trójkąt w innym kolorze naszyty na piersi. Tatuowano im również numer. Na początku robiono to na piersi, potem na ramieniu. Było to jedyne, co im zostało. Blok 11 był najbardziej obawiany. Tam zamykano tych, których chciano ukarać. Cele bez światła, bez powietrza, bez miejsca. Czasem wkładano ich na stojąco, czterech do dziury, gdzie nie mogli usiąść. Innych zostawiano bez jedzenia i wody, aż umierali. Tam też po raz pierwszy wypróbowano gaz, którego później używano w komorach. Eksperymenty medyczne były kolejną częścią horroru. Józef Mengele i inni lekarze używali więźniów jak królików doświadczalnych. Wybierali bliźnięta, osoby z deformacjami, karły. Wstrzykiwali im różne substancje, operowali bez znieczulenia, odcinali części ciała. Wszystko zapisywano w zeszytach. Czasem robiono to z czystej ciekawości. Kobiety również cierpiały z tego powodu. Niektóre były sterylizowane bez ich wiedzy.
Inne celowo zarażano, żeby zobaczyć, co się stanie. Jeśli przeżyły, pozostawały naznaczone na całe życie. Jeśli nie, wysyłano je do krematorium. Kobiety w ciąży nie miały wyboru. Zmuszano je do aborcji lub zabijano dziecko po urodzeniu. Jeśli próbowały to ukryć, karano je publicznie. Dzieci były oddzielane od rodziców. Jeśli były bardzo małe, wysyłano je na gaz. Jeśli były starsze, mogły trafić do pracy przymusowej lub na eksperymenty. Niektóre nie przeżywały nawet jednego tygodnia. Silniejsze wytrzymywały trochę dłużej, ale wiedziały, że koniec jest ten sam. Za każdym razem, gdy przyjeżdżał pociąg, selekcja była szybka. Kilka minut wystarczyło, by zdecydować, kto pozostanie żywy. Nie liczyły się historie, nazwiska, nic, tylko wygląd. Jeśli ktoś wyglądał na słabego, szedł prosto na śmierć. Jeśli wydawał się użyteczny, pracował, dopóki nie przestawał być przydatny. Tak to wszystko działało i nikt tego nie powstrzymał. Wielu z tych, którzy pracowali w obozie, nie było zwykłymi żołnierzami. Byli członkami SS, szkolonymi, by nie wahać się, by nic nie czuć. Uczono ich, by traktować więźniów jak przedmioty. Niektórzy bez powodu bili, zabijali tylko za złe spojrzenie. Robili to szybko, bez wyrzutów sumienia. Byli przekonani, że wykonują zadanie. Inni po prostu posłusznie wykonywali rozkazy i o nic nie pytali. Ale wszyscy wiedzieli, co się dzieje. Były też kobiety wśród strażników. Niektóre pilnowały więźniarek, inne były w strefach kontroli. Kilka było znanych ze swojej okrucieństwa. Biły kijami, batami, czymkolwiek miały pod ręką. Jeśli więźniarka wychodziła z szeregu, kilka na nią rzucało. Była jedna, która używała psów i puszczała je tylko po to, żeby zobaczyć, jak gryzą. Dla nich też nie było litości. W najcięższych dniach piece pracowały bez przerwy. Dym było widać z daleka. Zapach palonego mięsa wnikał wszędzie. Ci, którzy mieszkali blisko obozu, wiedzieli, co się dzieje. Niektórzy udawali, że nie widzą. Inni po prostu milczeli. Nikt nie odważył się zapytać. Pociągi ciągle przyjeżdżały, przyjeżdżały z całej Europy. Francji, Węgier, Grecji, Niemiec. Za każdym razem, gdy wiadomo było, że konwój jest blisko, strażnicy się przygotowywali. Trzeba było zorganizować przestrzeń, przygotować selekcję, zrobić miejsce w barakach, opróżnić komory. Wszystko musiało być gotowe. Nie mogło być opóźnień. To było jak linia montażowa. Każdy wykonywał swoją część. Czasami wśród nowo przybyłych byli muzycy. Jeśli ich odkryto, używano ich do tworzenia orkiestr. Granie towarzyszyło marszom, schodzeniu z pociągów lub drodze do komory gazowej. Piosenki były wesołe, ale nikt się nie uśmiechał. To był kolejny sposób na wprowadzenie w błąd. Wszystko zostało zaprojektowane tak, aby uniknąć chaosu, aby nie wybuchła panika. Byli też lekarze, którzy zajmowali się wyborem tych zdolnych. Chodzili wśród więźniów, oglądali ręce, zęby, plecy. Jeśli widzieli coś dziwnego, wysyłali to na drugą stronę.
Ich praca polegała na szybkim podejmowaniu decyzji. Niektórzy palili podczas selekcji, inni nie podnosili wzroku, ale wszyscy wiedzieli, że jednym gestem wysyłali kogoś na śmierć. W obozie niektórzy próbowali stawiać opór jak tylko mogli. Istniały tajne sieci, które przekazywały wiadomości, dzieliły się jedzeniem lub próbowały pomóc najsłabszym, ale było to bardzo trudne. Każdy źle wykonany gest mógł kosztować ich życie. Niektórym udało się ukryć zdjęcia, dokumenty, dowody. Inni potajemnie pisali, co się dzieje, mając nadzieję, że pewnego dnia ktoś to znajdzie. W niektórych strefach naziści zbudowali system do przechowywania wszystkiego, co zabierali więźniom. Klasyfikowali to według rodzaju biżuteria, pieniądze, buty, narzędzia. Były magazyny pełne ubrań, setki walizek, tysiące par butów. Każdy przedmiot miał właściciela, ale to już nie miało znaczenia. To był tylko towar. Niektórzy więźniowie, którzy tam pracowali, widzieli zapisane imiona, zdjęcia rodzinne, listy. Ale nic nie mogli zrobić. Sonderkommandos byli zmuszeni do pracy w krematoriach. Wiedzieli, że każdego dnia zostaną zabici, żeby nic nie powiedzieli. Niektórzy to przeczuwali i próbowali zostawić jakiś ślad, ukrytą wiadomość, coś, co opowie, co widzieli. Inni po prostu wykonywali swoje zadania w milczeniu, czekając na odpowiedni moment. Piece nie nadążały za wszystkim. W dniach wielu transportów ciała gromadziły się. Kopali rowy, wlewali do nich paliwo i palili je tam na miejscu. Dym był czarny, gęsty. Popiół unosił się po całym obozie. Czasami przyklejał się do ubrań, do skóry. Nie dało się tego zignorować. Marsze śmierci były ostatnią próbą nazistów, aby ukryć to, co zrobili. Kiedy Rosjanie byli już blisko, zdecydowali się ewakuować obóz. Zmusili tysiące więźniów do marszu przez śnieg, bez jedzenia, bez schronienia. Ten, kto upadł, umierał. Ten, kto się zatrzymał, otrzymywał strzał. Niektórzy szli przez kilka dni z odmrożonymi stopami, nie wiedząc, dokąd idą. Wielu nie dotarło. Kiedy żołnierze radzieccy wkroczyli, pierwszym, co zobaczyli, były ciała. Były wszędzie, w barakach, na ziemi, przy ogrodzeniach. Ci, którzy pozostali żywi, nie mogli nawet mówić, ledwo chodzili. Ich skóra przylegała do kości, oczy były zapadnięte, stopy poranione. Niektórzy płakali, inni tylko patrzyli. Nie wiedzieli, że są wolni. Nic nie rozumieli. Żołnierze nie byli na to przygotowani. Wielu nie wierzyło w to, co widzi. Weszli do pomieszczeń, otworzyli drzwi, przeszukali piece. Znaleźli stosy ubrań, walizki z nazwiskami, góry ludzkich włosów. Wszystko tam było jak opuszczona fabryka, ale produkcja była produkcją śmierci. W ciągu kolejnych dni przyjechali dziennikarze, lekarze, przedstawiciele innych krajów. Wszyscy robili zdjęcia, nagrywali, pisali, chcieli pozostawić świadectwo.
To, co się tam wydarzyło, nie mogło pozostać w ciszy. Ale nawet tak nie wszystko było zrozumiałe. Wiele rzeczy nigdy nie zostanie poznanych, wiele dokumentów spalono, wielu świadków nie przeżyło, pozostały tylko resztki. Budynki, zardzewiałe pociągi, puste komory, buty, podarte listy, tatuaże na skórze tych, którzy przeżyli i historie, które czasami były tylko szeptami, luźnymi wspomnieniami, fragmentami prawdy, której nikt nie odważył się opowiedzieć w całości. Z czasem odbyły się procesy. Niektórzy z odpowiedzialnych zostali złapani, inni uciekli. Kilku zostało skazanych, ale wielu żyło przez lata na wolności. Niektórzy zmienili nazwisko, miasto, kraj. Żyli tak, jakby nic się nie stało, aż ktoś ich odnalazł. Ofiary, które przeżyły, wróciły do swoich krajów, o ile cokolwiek z nich zostało. Niektórzy nigdy nie mówili. Inni opowiedzieli wszystko w książkach, w wywiadach, na salach sądowych. Ale wielu nie było w stanie. Trauma była zbyt wielka. Milczenie było ich sposobem na dalsze życie. Niektórzy ocalali, próbowali odbudować swoje życie. Szukali pracy, zakładali rodziny, zmieniali kraj, ale zawsze nosili w sobie to, co przeżyli. Śnili o tym, co widzieli. Budzili się z dźwiękiem pociągów w głowie. Nie mogli zapomnieć krzyków, zapachów, twarzy. Dla wielu obóz nigdy się nie skończył. Były dzieci, które nic nie pamiętały sprzed obozu. Nauczyły się chodzić po błocie, drutach i strachu. Niektóre dorastały, wierząc, że to normalne. Nie wiedziały, co to dom, zabawka, szkoła. Kiedy wyszły, świat wydawał im się nierealny. Nie potrafiły dobrze mówić ani zachowywać się. Musiały uczyć się wszystkiego od zera. Inne natomiast zostały oddzielone od swoich rodzin po przybyciu. Dorosłych wysyłano na jedną stronę, dzieci na drugą. Najmłodsi byli zabierani prosto do komory gazowej. Czasami ukrywano ich w walizkach wśród ubrań, pod noszami, ale ich znajdowali. Nadzorcy wszystko sprawdzali. Jeśli znaleźli ukryte dziecko, karali wszystkich. Kobiety cierpiały w inny sposób. Wiele było wykorzystywanych jako niewolnice seksualne. Niektóre były zmuszane do pracy w obozowych burdelach, gdzie naziści zabierali więźniów współpracujących lub żołnierzy. Jeśli któraś odmówiła, zabijano ją lub bito, aż leżała nieprzytomna. Nie było ucieczki. Kobiety w ciąży były zmuszane do aborcji. Te, którym udało się urodzić, widziały, jak zabierano dziecko. Większość była mordowana po urodzeniu. Czasami rzucano nimi o ścianę lub topiono. Nikt nie płakał. Ból był niemy. W tym miejscu nie było czasu na żałobę. Lekarze obozowi nie leczyli. Wybierali, kogo pozostawić przy życiu, a kogo nie. Notowali, mierzyli, operowali. Interesowały ich ciała, nie ludzie. Mengele, jeden z najbardziej znanych, szukał bliźniąt do swoich eksperymentów. Wstrzykiwał im substancje, otwierał ich bez znieczulenia, porównywał organy. Jeśli jedno umierało, zabijał drugie, aby ukończyć eksperyment. Testowali również metody masowej sterylizacji. Chcieli eliminować całe populacje bez użycia kul. Stosowali promienie, zastrzyki, operacje, bez informowania, bez pytania o zgodę.
Kobiety cierpiały na bóle na zawsze. Niektóre nie mogły mieć więcej dzieci, inne miały chroniczne infekcje, ale to ich nie obchodziło. Komory gazowe były przebrane. Na zewnątrz wyglądały jak zwykłe pomieszczenia. Miały ławki, fałszywe prysznice, wieszaki na ubrania. Ofiarom mówiono, że idą się kąpać. Rozbierali się, czekali na rozkaz. Kiedy drzwi się zamknęły, nie było już wyjścia. Z góry wrzucano cyklon B. W ciągu kilku minut wszyscy padali na ziemię. Gaz działał szybko, ale nie natychmiast. Niektórzy umierali dłużej. Były krzyki, uderzenia, zadrapania na ścianach. Potem cisza. Sonderkommandos wchodzili w maskach, otwierali drzwi, wyciągali ciała. Sprawdzali usta, obcinali włosy, szukali pierścionków. Potem zabierali ich do pieców. Wszystko w mniej niż godzinę. Rutyna powtarzała się każdego dnia. Czasami kilka razy dziennie. Piece pracowały bez wytchnienia. Potrzebne były zmiany robocze, węgiel, konserwacja. Wszystko było zaplanowane. Nie było miejsca na błędy. Każda śmierć była wykonanym zadaniem. Niektórzy strażnicy prowadzili dzienniki. Zapisywali liczby, godziny, procedury. Wiedzieli, że to, co robią, jest wielkie. Postrzegali to jako część misji. Inni po prostu wykonywali rozkazy. Mówili, że nie mieli wyboru, ale wszyscy tam byli, wszyscy uczestniczyli. W barakach więźniowie spali stłoczeni. Były piętrowe łóżka z trzema poziomami, bez materaca, z zaledwie jednym kocem. Zimą temperatury spadały poniżej zera. Jeśli ktoś za dużo się ruszał, wyrzucano go na ziemię. Jeśli chrapał, uciszano go uderzeniem. Nikt dobrze nie spał. Jedzenia nie wystarczało. Była to rozwodniona zupa, kawałek twardego chleba, trochę margaryny. Czasami nawet tego nie było. Więźniowie bili się o skórkę od ziemniaka. Niektórzy kradli, inni negocjowali. Jeden papieros był wart tyle co dzień jedzenia. Wszystko było wymianą. Były kary za wszystko. Jeśli ktoś spóźnił się do szeregu, był bity. Jeśli zachorował i nie pracował, wieszano go. Jeśli mówił bez pozwolenia, odbierano mu jedzenie. Strach był stały. Był w każdym zakamarku. Nikt nie wiedział, czy dotrwa do następnego dnia. Czystość była kolejną torturą. Łazienki to były dziury w ziemi, bez prywatności, z długimi kolejkami. Nieprzyjemny zapach przyklejał się do skóry. Nie było mydła ani czystej wody. Niektórzy myli się starymi szmatami. Infekcje były powszechne. Tyfus, czerwonka, świerzb. Prawie wszyscy byli chorzy, ale praca nie ustawała. Każdego ranka w deszczu, w śniegu wychodzili w szeregach. Wysyłano ich do noszenia kamieni, kopania rowów, usuwania gruzu. Niektórzy pracowali w fabrykach, inni przy pociągach. Jeśli ktoś upadł, zostawiano go w tyle. Jeśli się nie podniósł, strzelano do niego. Naziści chcieli, żeby wszystko działało jak w zegarku. Były harmonogramy, listy, raporty. Każdy więzień miał numer, każda grupa swój cel. Wszystko było notowane. Nawet zmarli byli liczeni. Ciała, które nie mieściły się w piecach, grzebano w dołach. Inne palono na świeżym powietrzu.
W pewnych momentach więźniowie próbowali się buntować. Był przypadek, w którym Sonderkommandos zniszczyli jedno z krematoriów. Zdobyli materiały wybuchowe od kobiet pracujących w pobliskiej fabryce. Wysadzili je. Niektórym udało się uciec na kilka godzin, ale zostali złapani i zabici. Próby ucieczek były rzadkie, ale istniały. Niektórym udało się uciec z pomocą z zewnątrz. Inni kopali tunele, przebierali się, wykorzystywali błędy w nadzorze, ale prawie wszyscy zostali złapani. Kiedy to się działo, kara była zbiorowa. Czasami egzekucja obejmowała 10 osób za każdą, która uciekła. Tymczasem na zewnątrz zaczęły przedostawać się wiadomości. Niektóre raporty mówiły o dziwnych obozach na wschodzie, o pociągach pełnych ludzi, którzy nie wracali. Ale wielu nie wierzyło. Inni twierdzili, że to przesada. Dowodów było niewiele, a naziści robili wszystko, co możliwe, aby ukryć to, co się działo. Kiedy alianci posuwali się naprzód przez Europę, zaczęli znajdować puste obozy. Były ślady, ale niejasne dowody. Niektóre miejsca zostały już zniszczone. Inne nadal funkcjonowały, ale z mniejszą liczbą więźniów. Wielu zostało zmuszonych do marszów. Szli przez wiele kilometrów, w środku zimy, bez jedzenia i wody. Ci, którzy upadli, zostali straceni. W styczniu 1945 roku Armia Czerwona dotarła pod bramy Auschwitz. To, co tam znaleźli, nie przypominało niczego. Żołnierze nie byli przygotowani. Ciała były wszędzie. Więźniowie, którzy nie mogli się podnieść, chorzy, samotne dzieci. Nie rozumieli, co to za miejsce. Niektórzy wierzyli, że to opuszczony szpital. Zajęło im wiele dni, aby to wszystko przetworzyć. Naziści próbowali zatrzeć ślady, spalili dokumenty, zniszczyli komory, opróżnili magazyny. Ale nie mogli zniszczyć wszystkiego. Pozostały tysiące przedmiotów, buty, walizki, okulary, złote zęby. Pozostały zdjęcia, tatuaże, ludzkie szczątki. Pozostał zapach, cisza, dowody, których już nie mogli ukryć. Sowieci nagrali to, co zobaczyli. Pokazali to światu. Mimo to byli tacy, którzy wątpili. Ale z czasem dowody się nagromadziły. Ocalali mówili, świadkowie opowiadali i rozpoczęły się procesy. Rudolf Hess, komendant obozu, był jednym z pierwszych, który stanął przed sądem. Został schwytany w 1946 roku, osądzony i powieszony w Auschwitz obok krematorium. Wielu innych nazistów uciekło. Niektórzy uciekli do Ameryki Południowej, inni ukrywali się w Europie. Zmienili nazwiska, kraje, historie. Niektórzy żyli dziesiątki lat bez przeszkód, inni byli ścigani lata później, ale wielu nigdy nie zapłaciło za to, co zrobili. Procesy norymberskie były kluczowe. Tam zdefiniowano, czym było Auschwitz. Zbrodnią nieporównywalną. Wysłuchano zeznań wszelkiego rodzaju. Od wysokich rangą dowódców po ocalałych. Historie były tak trudne, że niektórzy sędziowie płakali. Nie dało się nie załamać, ale trzeba było zostawić świadectwo. Auschwitz stał się symbolem Holokaustu. Nie był jedynym obozem, ale był największy i najbardziej śmiercionośny.
Zginęło tam ponad 1 milion ludzi w mniej niż 5 lat. Tam udoskonalono maszynę do zabijania. Wszystko było pomyślane tak, aby wyeliminować jak największą liczbę ludzi w jak najkrótszym czasie. Po wojnie obóz pozostał taki, jaki był. Sowieci go nie zniszczyli. Zachowali go jako muzeum grozy. Tam można zobaczyć wszystko: komory, piece, cele. Można spacerować po korytarzach, czytać nazwiska, oglądać zdjęcia. To miejsce, gdzie czas się zatrzymał. Każdego roku tysiące ludzi odwiedza to miejsce. Panuje cisza, panuje szacunek, ale są też pytania. Jak to wszystko się stało? Dlaczego nikt nie powstrzymał tego wcześniej? Jak ktoś mógł pomyśleć, że to było konieczne? Odpowiedzi nie są jasne, ale to miejsce nadal istnieje jako przypomnienie. Auschwitz pokazał, jak daleko może posunąć się człowiek, gdy dehumanizuje drugiego, gdy zamienia ludzi w numery, w rzeczy, w przeszkody. Tam nie liczyło się twoje imię, twój wiek, twoja historia. Liczyło się tylko, czy nadawałeś się do pracy, czy szedłeś prosto do komory gazowej. Dzieci były najbardziej bezbronne. Większość nie przeżyła. Tych, których nie zabito natychmiast, wykorzystywano do eksperymentów. Niektóre zostały wysterylizowane, inne okaleczone. Ci, którzy przeżyli, pozostali naznaczeni na zawsze. Nigdy nie wrócili do normalnego życia. Niektórzy nigdy więcej nie przemówili. Kobiety również cierpiały niewypowiedziane rzeczy. Gwałty były powszechne. Ciąże nie były donoszone. Matki traciły swoje dzieci. Te, które uznano za zdolne, pracowały aż do wyczerpania. Te, które nie, były eliminowane. Nie było ochrony, nie było przerwy, nie było prawa. Mężczyźni byli wykorzystywani jako siła robocza. Najsilniejsi pracowali na budowach, w kopalniach, w fabrykach. Reszta szybko umierała. Średnia długość życia w obozie wynosiła około kilku miesięcy. Nikt nie wytrzymał znacznie dłużej. Zimno, głód, choroby, bicia, wszystko się sumowało. Ci, którzy dotrwali do końca, którzy przetrwali do wyzwolenia, nie zrobili tego bez blizn, fizycznych i psychicznych. Wielu straciło całą rodzinę. Wyszli z naznaczonymi kośćmi, z zapadniętymi oczami, z skórą przylegającą do ciała. Zajęło im lata, aby znowu się uśmiechnąć. Niektórzy nigdy tego nie zrobili. Po wojnie Auschwitz było tematem tabu. Otwarta rozmowa o tym zajęła lata. Ci, którzy tam byli, nie zawsze chcieli pamiętać. Niektórzy milczeli przez dziesięciolecia. Inni byli piętnowani za przeżycie, jakby zrobili coś złego. Ale stopniowo historie wychodziły na jaw. Dziś istnieją filmy dokumentalne, książki i filmy, są pomniki, tablice i muzea, są lekcje w szkołach, a wszystko to istnieje po to, aby nikt nie zapomniał, aby się to nie powtórzyło. Ale wciąż są głosy, które negują, minimalizują, relatywizują i dlatego kluczowe jest dalsze opowiadanie, bez upiększeń, bez kłamstw, tylko z faktami. Auschwitz był obozem koncentracyjnym, obozem pracy i obozem zagłady, był wszystkim jednocześnie, był śmiertelną pułapką, miejscem, gdzie życie nic nie znaczyło, gdzie każdy krok mógł być ostatnim, gdzie krzyki nie wydostawały się na zewnątrz i gdzie niebo wydawało się wygaszone.
Każda ściana, każdy kamień i każdy zakamarek kryje wspomnienie, imię, historię, pożegnanie i chociaż ciał już nie ma, ból pozostał i wciąż tam jest, w powietrzu, na ziemi, na zdjęciach. Ponieważ Auschwitz nie da się wymazać, jest tam na zawsze. Wszystko, co wydarzyło się w tym miejscu, było prawdziwe, jest udokumentowane, istnieją rejestry, są świadkowie, są dowody i chociaż wielu winowajców pozostało bezkarnych, historia im tego nie wybaczy. Ponieważ Auschwitz nie było tylko fabryką śmierci, było miejscem, gdzie miliony ludzi straciły wszystko, swoją rodzinę, swoje imię, swój głos, a także było miejscem, gdzie świat przez pewien czas odwrócił wzrok. Dlatego trzeba o tym mówić, raz po raz, dopóki nie zostanie nikt, kto powie, że nie wiedział.